Zadanie trzecie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba. Logarytm przy podstawie dwadzieścia pięć z jeden odjąć jedna druga razy logarytm przy podstawie dwadzieścia pięć z pięciu jest równa. Dobrze, wyciągniemy ten przykład na zewnątrz, zastanowimy się, jak to policzyć. Logarytm przy podstawie dwadzieścia pięć z jeden odjąć jedna druga razy logarytm przy podstawie dwadzieścia pięć z pięciu. Ok, no troszkę problemem jest ta jedna druga, tutaj z przodu. Może spróbujmy policzyć każdy z tych logarytmów z osobna. Ten pierwszy, czyli na jakie pytanie sobie tutaj odpowiadamy. dwadzieścia pięć do jakiej potęgi daje liczbę jeden? No to jest taka nietypowa potęga zerowa, czyli ten pierwszy logarytm ma wartość zero, odjąć, jedna druga przepisuję, bo mi przeszkadza. No i chcemy teraz wskazać wartość takiego logarytmu. Tak? dwadzieścia pięć do jakiej potęgi mam podnieść, żeby wyszła piątka? No trochę trudno jest to ustalić. Gdyby było na odwrót, piątka na dole, dwadzieścia pięć z tyłu, to byśmy wiedzieli, że wynikiem jest dwa. Tak? No a skoro jest to problem dla nas, to możemy taką metodą z x-em rozwiązać, tak? Do jakiej potęgi podnieść dwadzieścia pięć, żeby otrzymać piątkę? dwadzieścia pięć do jakiejś potęgi, którą szukam, ma mi dać piątkę. Ok, żeby rozwiązać takie równanie, potrzebujemy mieć tych samych podstaw. Tutaj mamy podstawę dwadzieścia pięć, a tu podstawę pięć. Dużą podstawę zamienimy na małą. dwadzieścia pięć można przedstawić jako pięć do drugiej, no ale ten x jeszcze z tyłu ma się pałętać, a tu mamy pięć, czyli pięć do pierwszej. Potęgowanie potęgi to jest mnożenie wykładników, czyli pięć do dwa x to jest pięć do pierwszej. No i teraz tak na logikę. Tutaj występuje znak równości, podstawy się zgadzają, więc żeby obie potęgi jako całości były równe, to to się musi zgadzać, czyli wykładniki spadają na dół, czyli x jest równy jedna druga. X u nas oznaczał ten logarytm, czyli wiemy, że logarytm przy podstawie dwadzieścia pięć z pięciu to jest jedna druga. Do takiej potęgi trzeba podnieść dwadzieścia pięć, żeby otrzymać piątkę. Nietypowa potęga, więc tutaj ta metoda z x jest taka dość korzystna do stosowania. No to otrzymujemy co? Stawiamy jedną drugą. Oczywiście mnożenie ma pierwszeństwo. zero minus jedna czwarta to jest minus jedna czwarta. Czyli poprawną odpowiedzią tutaj jest odpowiedź A.